Jakim Radom 2-2 Pogoń Szczecin podzieliła się punktami z przyjezdnymi. Mecz dwóch połów, można powiedzieć.
No myślę, że tak. Myślę, że tak to można nazwać, bo po pierwszej połowie raczej nikt się nie spodziewał, że tutaj padną bramki dla Radomiaka, a po drugiej myślę, że Radomianie mogą jakiś tam jeszcze lekki niedosyt czuć, aczkolwiek liczba sytuacji, która była po stronie Pogoni, wskazuje, że ten problem z defensywą, z którym Radomiak się zmaga w zasadzie przez całą jesień, myślę, że cały czas jest nierozwiązany.
Właśnie, poznawałeś w ogóle ten zespół w pierwszej połowie, bo miałem wrażenie, że byli myślami na weselu Kapita Kapemby w Angolii.
No, to optymistyczna wersja wydarzeń, że akurat na tym wydarzeniu, bo ostatnio sporo się działo w Radomiu. No myślę, że brakowało dwóch podstawowych zawodników, którzy mieli bardzo duży wpływ na grę, na taktykę zespołu, i Ibrahimy, i Kapity, więc siłą rzeczy może było trochę trudniej się odnaleźć na boisku, aczkolwiek ja też nie uważam, że była to aż tak fatalna połowa, bo sporo takich momentów pressingowych, po prostu nie było takiej klarownej sytuacji, w której można byłoby się zaczepić z przodu, natomiast w defensywie no trochę to, czego można było się spodziewać, czyli te próby piłek za plecy, tej ucieczki rywalom. Nie jestem zaskoczony, aczkolwiek pewnie w zespole, w sztabie zwłaszcza nie są zadowoleni z tego, że przed tym się nie udało wybronić.
Tak, trener Thomas Thomasberg trochę pozmieniał Pogoń, grała w ofensywie 3-5-2, w obronie 4-4-2. Jak wrażenie z oglądania tego zespołu na żywo, bo myślę, że w Szczecinie tutaj duży niedosyt widziałeś po transparentach na trybunach. Jak ty widzisz to z takim chłodnym okiem spoza naszego regionu?
Chyba się szykował na Kapitę, bo tak zabezpieczył jedną stronę mocno podwójnym obrońcą, że tak to nazwę, a tutaj zaskoczenie.
Mhm.
Wiesz co, no na pewno Pogoń dzisiaj zagrała jeden z lepszych meczów, jeśli chodzi o ostatnie tygodnie. Uważam, że była różnica na plus widoczna w wielu aspektach. No i te bramki, no to też tak trochę pierwsza na pewno na konto Cojocaru, bo zachował się tutaj kompromitująco, a druga myślę, że Mendy mógł lepiej kontrolować to, co się dzieje obok niego i za jego plecami, bo gdzieś stamtąd wyskoczył Abdul Tapsoba.
Zlekceważył tą piłkę.
Natomiast gra generalnie była lepsza niż wynik. No to jeśli się nie wykorzystuje sytuacji tak jak miał Mendy wcześniej, przed tym jak zgubił Tapsobę, czy jeśli się nie wykorzystuje kilku sytuacji sam na sam, to tak naprawdę ciężko mówić o tym, żeby wywalczyć punkty z takim zespołem jak Radomiak, który jakby nie patrzeć jest w czołówce tabeli.
Wiem, że, no właśnie, wiem, że w Radomiu obawiacie się troszkę, jak słuchałem sobie pod gołębnikiem Twitter Roomu, X-Roomu, obawiacie się o to, co może się wydarzyć kadrowo, na minus, że mogą być odejścia z Radomiaka w zimie. Z kogo byś w takim razie, jakbyś miał taką wróżkę, zębuszkę, nie wiem, świętego Mikołaja pisać list, to kogo byś z Pogoni pozyskał? Czy w ogóle jest taki zawodnik, bo my w Szczecinie jesteśmy bardzo krytyczni wobec większości naszych zawodników po tej rundzie.
Wiesz co, kiedyś pamiętam, chyba nawet o tym wspominałem w jakimś programie, że Mor Ndiaye był Obserwowany, czy tam, czy no zna go na pewno Antonio Ribeiro, bo to jest piłkarz z Portugalii i mówił, że całkiem go docenia, aczkolwiek nie wiem, czy wystarczyłby pod profil gry Radomiaka, pod tę intensywność. Myślę, że nie. Myślę, że trzeba byłoby szukać innego zawodnika, bo też patrzę, że akurat ta szóstka, defensywny pomocnik, to jest ktoś, kogo Radomiak będzie na pewno szukał. A poza tym, wiesz co, moim zdaniem kilku zawodników by do Radomiaka pasowało. No choćby Mukairu ze swoją szybkością, dynamiką, to jest idealny obraz tego, czego Radomiak szuka na skrzydłach i nawet Dżuwara, który też jest zawodnikiem szybkim. Myślę, że profilowo pasowałby do zespołu. Czy ktoś jeszcze? Chyba nie, ale to pewnie jest uzależnione od tego, w jakiej formie są ci zawodnicy, a zawsze troszkę inaczej trzeba oceniać formę, a taki właśnie profil i potencjał, który można wydobyć.
No tak, zdecydowanie, jeżeli chodzi o wydobycie potencjału, to tutaj duże, duże możliwości jeszcze przed Pogonią, bo chyba gorzej być nie może, chociaż jeszcze parę miejsc w dół jest. Bardzo dziękujemy w takim razie za uwagę. Ze mną był Szymon Jańczyk, Weszło.com, a my zapraszamy na oceny skazaninapogon.pl i w poniedziałek 20 YouTube.